W Kuźnicy Grabowskiej odbyła się konferencja pod hasłem "Codzienne dylematy nauczyciela między II a III Rzeczpospolitą". Wydarzenie zgromadziło pedagogów i samorządowców, a wśród uczestników znaleźli się marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak oraz senator Ewa Matecka. Zorganizowana w poniedziałek 17 marca konferencja stanowiła jeden z kluczowych punktów obchodów roku Leona Nalepy, ustanowionego w gminie Kraszewice w 40. rocznicę śmierci wybitnego pedagoga i społecznika. Jednym z kluczowych punktów programu był wykład profesora Piotra Gołdyna, autora książki Życie codzienne nauczycieli w II Rzeczpospolitej. Leon Nalepa urodził się 31 marca 1896 roku w Przyworach w gminie Czastary. Od najmłodszych lat wykazywał zaangażowanie w działalność edukacyjną i społeczną. 15 marca 1919 roku został mianowany nauczycielem w miejscowości Dębicze. Po udziale w wojnie polsko-bolszewickiej wrócił do pracy pedagogicznej, a na własną prośbę objął stanowisko kierownika szkoły w Kraszewicach.
Dzisiejsza konferencja, organizowana w ramach roku Leona Nalepy, to wyjątkowe wydarzenie. Leon Nalepa jako postać symbolizująca zaangażowanie i pasję w nauczaniu stanowi doskonały punkt wyjścia do refleksji nad sukcesami i problemami nauczycieli. Natomiast Muzeum Elementarza to miejsce, które chce oferować znacznie więcej niż tylko wystawy. Oprócz eksponatów organizujemy różnorodne wydarzenia, a od niedawna pochylamy się nad konferencjami. Dzięki temu stajemy się przestrzenią do nauki i interakcji oraz centrum kultury, które inspiruje i łączy ludzi.
Wtórowała jej wójt gminy Marta Pijanka.
W gminie Kraszewice od wielu, wielu lat doskonale łączy się działalność kulturowa z oświatą i dzisiejsza konferencja jest tego dowodem. Obecny rok 2025 ustanowiony został w gminie Kraszewice Rokiem Pamięci Leona Nalepy. Dla dzisiejszego pokolenia być może to postać nieznana lub niepamiętana, ale jest to niewątpliwie postać, o której należy pamiętać.
Leon Nalepa szczególnie zasłużył się w okresie II wojny światowej, kiedy to prowadził tajne nauczanie, ukrywając je pod pretekstem hodowli jedwabników. Dzięki temu wielu młodych ludzi mogło kontynuować edukację w języku ojczystym mimo represji okupanta. Po wojnie kontynuował działalność edukacyjną, jednak w 1953 roku został zmuszony do opuszczenia Kraszewic. Pracował w Ostrowie Kaliskim, gdzie za swoją wybitną pracę pedagogiczną został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Po przejściu na emeryturę w 1969 roku przeniósł się do Kuźnicy Grabowskiej, gdzie kontynuował pracę jako nauczyciel kontraktowy.
Łącznie w zawodzie nauczycielskim przepracował 52 lata. Ostatnie lata swojego życia spędził w Ostrzeszowie, gdzie poświęcił się pracy w ogrodzie i hodowli pszczół. Zmarł 15 lipca 1985 roku i został pochowany na cmentarzu w Ostrzeszowie. Przed rozpoczęciem konferencji jej uczestnicy odwiedzili Muzeum Elementarza, które przywołuje wspomnienia dawnych lat szkolnych.
Dla jednych wizyta tutaj to żywa lekcja historii, dla innych sentymentalna podróż do lat dzieciństwa. Podróż, w której odwiedzają swoją klasę, siedzą w swojej ławce, mogą dotknąć swój tornister i swój fartuszek.
Marta Pijanka nie ukrywała, że władze gminy starają się zrobić wszystko, by to miejsce w przyszłości stało się nie tylko kulturową wizytówką gminy Kraszewice, ale całej Wielkopolski. Starania te doceniał marszałek Marek Woźniak.
Bardzo się cieszę, że jestem dzisiaj w Kuźnicy Grabowskiej i miałem okazję już zapoznać się z tym miejscem niezwykłym, które niesie ze sobą historię elementarza Mariana Falskiego. O tym Muzeum Elementarza już rozmawialiśmy wcześniej, zastanawiając się, czy możemy w jakiś sposób pomóc w rozwoju tej idei. Dzisiaj jesteśmy już trochę dalej, bo nie jest tajemnicą, pewnie Państwo wiecie, że został złożony projekt unijny na przebudowę tego dworku i trwa procedura, która, mam nadzieję, zakończy się szczęśliwie.
Marszałek nie ukrywał, że Muzeum Elementarza to miejsce, o którym wciąż wie niewielu mieszkańców regionu, więc jego promocja i rozwój powinny stać się priorytetem.